Witam Was w kolejnym odcinku na Amursiakowski, czy jak kto woli, Amurexo. Myślę, że już chyba nie muszę mówić, jak kto woli Amurexo. Więc spoko. To jest rewanż właśnie. Ale piękne góry. Chociaż wolę to tło z tym cave'em, gdzie jest ten. Ono jest fajne. To jest tło 1.17. I teraz jest 1.18. Niestety musi być inne tło, żeby każdy, <laughs> żeby to nie było jakieś dziwne i bez sensu. Ale Minecraft już jest coraz bardziej realistyczny, co jest bardzo fajne. Wszystko jest. Mam nadzieję, że w przyszłości od razu będzie na przykład będą wszystkie mody, jakie się da dodać do Minecrafta i będzie można sobie to kliknąć i będziecie mieć moda. I na przykład nie dałoby się ich usunąć. Bo taki to możecie usunąć. I też nie możecie w czasie gry go ten odpalić. Tylko musicie wyjść i wejść. Jak zapomnieliście, czy chcecie na przykład jeszcze jakiegoś tam... W ogóle musicie instalować to. Jeden działa, jeden nie. Jeden nic nie dodaje. Po prostu jest. No dobra, to są kształty już, które ułożyliśmy. Klepsydrę za chwilę odpalę. Uwaga, dobra. Mamy taki kształt. Dobra. Musimy go zbudować. I tak. I tak. No, dobra. Kolejny. A, jeszcze muszę sobie ten. No, niebieski. Dobra. No, dobra. A, jeszcze tylko. No dobrze, już weźmy sobie żółtego tam. O, to jest łatwe. No. <laughs> O, to też nawet. To tak z 3 bloki ma. Dobra. No, czas już upłynął. Myślę, że zdążyłem. Dobra. Za chwilę odpalimy kolejną klepsydrę. O, co tak jasno się zrobiło? A, bo burza jest, dobra. No, nie zostawmy tą burzę, bo nawet jasno. Dobra, wybierzmy sobie jakieś miejsce, bo trochę przerwy, jak już upłynął czas. Ale może weźmy sobie dzień nawet. Bo jest noc. <laughs> Nie, nie padał deszcz, no ale nieważne. Że to... O, co tak zlagowało w gierkach? No dobra, odpalamy klepsydrę. O, to łatwe. To sobie już w tej pozycji ułożymy. Oj, oj, oj. Dobra. A. Ten. Taki. Kolejny. Sam się trafił. Już będę brał, nie będę losował tych kryształów. O, taki. Czas za chwilę się skończy. Ja będę brał tak losowo. Nie wylosowałem, po prostu sobie tak wziąłem. O, fajny mi się wylosował. No już weźmy tego. Czekajcie tylko, że on jest tu. I ten, dobra. No taki. Dobra, czas już upłynął. Chociaż trochę nie patrzę na tą klepsydrę, a powiedzmy, że zdążyłem. Muszę bardziej patrzeć na klepsydrę. Dobra. Najpierw sobie wylosujmy może. Oj, oj, oj. Dobra, uwaga, czas start. Nie. Dobra. A dobra, weźmy już sobie kilka, nie wiem ile już tego ten. Aha. Już nie muszę zamykać oczu, jak tam głębiej dałem. Ile to ma? Tak z 3. No. Dobra, czasu.
Dobra. No i czas już upływa, więc nie będę tam, no. Za chwilę się skończy. Nie no, sporo nawet zbudowaliśmy tych figur, kształtów. Są wielokąty ogólnie, byście chcieli wiedzieć. Na przykład powiedzmy to jest, jeden blok ma 4 kąty, 8. Czy nie? No to ile to masz? Ile to masz? Ile to ma ten kątów? A nie, on nie ma 4. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeden blok ma 8 kątów. <laughs> A Mursiakowski bawi i uczy. <laughs> Kiedyś musiałem to powiedzieć. Chyba większość osób już powiedziała to słowo. <laughs> A to słowo jest niezłe nawet. Dobra. Teraz już ostatniego zróbmy to bez czasu. Jaki mi się wylosował, chłopie. A, dobra, <laughs> to już chyba jakiś był, nie? A nie, teraz... Dobra, nie, nawet zbudujmy tak jak zbudujmy. Bez czasu. No, i taki. Teraz sobie weźmy czerwony. I liczymy, ile mamy kryształów. Oczywiście w niektórych czasach tam już musiałem wziąć więcej czy mniej, bo trochę zapominałem ich brać. Bo teraz już jest totalny stop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15. 15 mamy. Dobra. <sighs> O, w ogóle to zauważyłem. <laughs> Pamiętam. Czekajcie, tylko muszę zrobić jedną rzecz. Siemanko. Co wie? To na tyle w tym odcinku.
No i to na tyle w tym odcinku. Jak chcecie, możemy taki zrobić rewanż to już na konsoli. Z Frankiem możemy zrobić. O ile w ogóle kiedy będzie. No. Tylko nie wiem, czy raczej w komentarzach nie da się pisać, ale to nieważne. Więc ja się z wami żegnam. Nara. A dobra. <laughs> Czy nie wychodzi z... Czekajcie. Nara.